Szczęść Boże, półtora procent. Półtora procent podatku od dochodów osobistych. Tyle właśnie, tylko tyle i aż tyle możecie Państwo uratować z tego pogromu fiskalnego, dorocznego. Możecie Państwo odpisać na cele statutowe, szczytne cele statutowe Fundacji Osuchowa. Fundacja Osuchowa kolejny rok funkcjonuje już i podejmuje rozmaite dzieła, projekty. W tym sezonie finalizujemy wreszcie pracę nad filmem dokumentalnym Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem. Bardzo dziękuję. Proszę o jeszcze, proszę o wasze półtora procenta. Kościół, szkoła, strzelnica, mennica, ponieważ Fundacja Osuchowa współpracuje z Fundacją Pobudka, Fundacją Konfederacja Gietrzwałdzka. Tu w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej różne rzeczy działy się również dzięki temu, że istnieje Fundacja Osuchowa. Serdeczne Bóg zapłać. Do usłyszenia, do zobaczenia w projektach, wydarzeniach, imprezach organizowanych przez Fundację Osuchowa dzięki Państwa wsparciu.